Trenerze, nie był to najłatwiejsze spotkanie, jakiego można było się spodziewać, ale chyba najważniejsze jest po prostu to, że 3 punkty zostały w Białymstoku.
No tak, i myślę, że fajna lekcja dla nas wszystkich, nie tylko dla nas jako zespołu, ale też przede wszystkim dla środowiska i otoczenia, że samo to, że spodziewaliśmy się łatwego meczu, to uważam, że to już jest błąd i trzeba tą gardę pokory cały czas trzymać. Ja o tym mówię, ja o tym cały czas apeluję, ale no to nie są wartości, które są dla nas ważne, też nie jest nasz kierunek, nie ma co oczekiwać dzisiaj, że ktoś coś da za darmo, że coś będzie łatwo, nie ma tak, a szczególnie na poziomie europejskim, gdzie każdy tu jest z jakiegoś określonego powodu i przypadkiem tu się nie znalazł, musiał na swoim podwórku osiągnąć sukces, musiał przejść przez drogę eliminacji i tak też było w przypadku naszych gości i też z tego miejsca gratuluję im tego występu, gratuluję im tego, że postawili się dzisiaj bardzo mocno, nie będąc faworytem przed spotkaniem, co pokazuje tylko, że byli dobrze mentalnie przygotowani do meczu, a nam no, zapala czerwoną lampkę, jeżeli chodzi o pierwszą połowę, bo uważam, że w drugiej połowie wróciliśmy na dobre tory, w drugiej połowie kontrolowaliśmy to spotkanie, strzeliliśmy bramkę. Jedynym problemem naszym było to, że nie strzeliliśmy drugiej bramki, która by ten mecz zamknęła, bo cały czas przy tym wyniku 1-0 jednak sprawa jest otwarta i trzeba cały czas trzymać tą koncentrację i skupienie.
Myślę, że taką myślą, która nasuwa się po tym spotkaniu, jest trochę podobieństwo do tego, co działo się mniej więcej rok temu w spotkaniu z Petroklubem, też z teoretycznie niżej notowanym rywalem. Nie było to wówczas też najłatwiejsze spotkanie, wygrane 2-0. Widzi pan takie podobieństwa tak na gorąco?
I tak i nie, ale na pewno widzę podobieństwa do tego meczu, który graliśmy na Parken, z tym, że role się odwróciły, bo ten mecz i jest dobre zakończenie dla tej ekipy, która przed meczem była faworytem, bo są takie mecze, że jeżeli źle wejdziesz w spotkanie, a my dzisiaj źle weszliśmy w spotkanie, to przeciwnik nabiera pewności siebie, a ty zaczynasz się frustrować, zaczynasz być niecierpliwy, zaczynasz zmieniać to nastawienie na bardziej nerwowe, przez co gubisz kontrolę nad meczem, a też przeciwnik widzi, że może tutaj coś zdziałać, dostaje nadzieję i z minuty na minutę stara się coraz pewniej grać i staje się coraz bardziej pewny siebie na boisku. I taki też ten mecz miał scenariusz. Dobrze, że w drugiej połowie ocknęliśmy się trochę i weszliśmy na swoje obroty, strzeliliśmy bramkę. Mówię, największym problemem było to, że sytuacji, które mieliśmy, a było ich sporo, nie strzeliliśmy drugiej bramki, bo to by zamknęło ten mecz.
Myślę, że taką rzeczą, która może cieszyć mimo trudnego spotkania, jest kolejne czyste konto w tym sezonie, bo jest to pierwszy mecz europejski w tym sezonie w Lidze Konferencji i od razu na zero z tyłu.
Oczywiście, no, plusów jest bardzo dużo. Kolejne punkty dopisane, budowanie rankingu, zarobione pieniądze na boisku, czyste konto. No, to jest zawsze zwycięstwo i to jest zawsze zwycięstwo w europejskich rozgrywkach i ja je bardzo doceniamy, je bardzo doceniamy i musimy je wszyscy bardzo doceniać, bo piłka to nie jest tylko wszystko takie piękne, ładne, jakbyśmy tego oczekiwali i te wymagania i oczekiwania rosną i one będą tylko rosły, jeżeli będziesz cały czas na dobrym poziomie grał i zdobywał punkty. I czasami chcielibyśmy wygrać fajnie, lekko i przyjemnie, ale to tak nie funkcjonuje i na to trzeba naprawdę sobie mocno zapracować. My dzisiaj w pierwszej połowie za mało zrobiliśmy, żeby wygrać łatwo, lekko i przyjemnie. W drugiej połowie zrobiliśmy już więcej, aczkolwiek finalnie musimy się cieszyć z tego, że wygraliśmy i o tym nie możemy zapominać.
I jeszcze na koniec przejdę trochę do indywidualności. Nowy sezon, stary Jesus Imaz, bo zaczyna kolejny sezon z dwoma golami, oczywiście jednym tylko uznanym.
Tak, piękna bramka. Ja ją bym porównał do tej bramki strzelonej chyba tutaj z Baćką Topolą. No to było bardzo podobne zachowanie, kiedy Jesus dostał piłkę pod polem karnym, ułożył ją sobie, podniósł wzrok i uderzył nie tyle co bardzo silnie, a przede wszystkim bardzo precyzyjnie. Naprawdę piękna bramka. Fajnie, bardzo się cieszę, gratuluję mu tego gola, bardzo ważny gol, który dał nam finalnie zwycięstwo w tym meczu, oby tak dalej. No i żeby utrzymał tą formę strzelecką, żeby też pozostali zawodnicy dobijali do jego dyspozycji strzeleckiej i równie często wpisywali się na listę strzelców, to będzie znakomicie, ale finalnie chodzi o to, żeby wygrać mecz. Jeżeli to ma być 1-0 po bramce jakiegokolwiek zawodnika, to bierzemy to w ciemno.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.